Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z budowy Nissana Skyline'a od DeAgostini. A w dzisiejszym materiale zabierzemy się za kolejną zwrotnicę do naszego zawieszenia oraz po raz kolejny doposażymy nasz piękny silnik. A jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się tutaj w tych gazetkach, jeżeli chcecie poczytać szybkie, wściekłe opowieści i informacje na temat naszego Nissana, którego składamy, zapraszam Was tutaj. Oczywiście pamiętajcie zostawić komentarz, jak Wam idzie budowa i zostawienia łapeczki. Więc nie przedłużając, lećmy z budowaniem naszego Nissana. Kto, moi drodzy, nie był od początku, tak prezentuje się nasz silnik R B dwadzieścia sześć. Instrukcja gotowa, otwieramy paczuchę. Patrząc na te wszystkie małe części, czyli tak jak tutaj mamy, możecie zauważyć wtryskiwacze listwy od rampy wtryskowej, do tego jakieś tam połączenia paliwowe i nie tylko. Będziemy na pewno potrzebować pensety, tak mi się wydaje. Pierwszy element, który będzie nam potrzebny, to jest, widzę, któraś z tych listw, a dokładnie ta. A teraz potrzebujemy te niebieskie wtryskiwacze. Patrząc na instrukcję, musimy włożyć w te dolne otwory niebieskie. <laughs> Myślałem, że się uda bez pensety, ale chyba nie do końca. Patrzcie to! Nie wiem, czy wam zoomuje. Upadł i się złamał. Uuu, kurde, mamy pierwszą szkodę, moi drodzy. Jak strzeliło! <laughs> Dobra, chyba wracamy do robienia to palcami. No i ten ułamany, kurde, jak nasz Nissan będzie chodził. Chociaż może i tamte są zapasowe, ale ten jest innej grubości, zobaczcie. Nie no, przeglądając instrukcję widzę, że te dwa chyba jakby były zapasowe. Tylko że on inaczej wygląda. A tutaj wkładamy teraz te czerwone. Mam nadzieję, że ich nie popsujemy, bo tu mamy na styk. Jeden siedzi. Dobra, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dobra, tu nie było szkód. Tylko strasznie mnie to przeraża, że będziemy chyba je przekręcać. Coś mi się tak wydaje zaraz. Okej, to na razie możemy odłożyć. Teraz potrzebujemy łączniki. A jest, w zapasie czerwone też są, zobaczcie. Tu chyba się nam penseta przyda. Te łączniki musimy zamontować tutaj. <laughs> Jak ja mam to tam włożyć? Jeden tu mamy. Trzeba delikatnie bardzo to robić. O, dobra. Mamy już cztery, jeszcze dwa. I ostatni. I dwa widzę nam zostają w zapasie. Okej, mamy to. Następnie tą naszą rampę wtryskową musimy tutaj jakoś zamontować.
Ok. No niby siedzi. O, dolot nam odpadł. Z układu paliwowego byłoby tyle. Teraz bierzemy się tutaj za tą, widzę, pokrywę. Mamy kolejne części. O, już nie mamy takiej dziury. Proszę bardzo. Teraz potrzebujemy złącza skrzyni korbowej. To jest ten i ten element, który montujemy tutaj. Czyli to musi być tak zrobione. Prawy, lewy jest. Dobra, kolejnie musimy wziąć się za obudowę sprężarki. Mamy kompresor, który musimy przymocować do naszego silnika. Ale tu się gęsto zaczyna robić na tym motorze. Ja on sobie tak będzie tu dyndał, to będziemy regulację, widzę. Kolejny musimy włożyć sworzeń pompy układu kierowniczego. On jest tu, widzę, na tej obudowie kompresora. Zobaczcie, czyli tutaj. Dobra. I wariator. No i zmienna faza rozrządu, moi drodzy, zobaczcie. Coś nie chce wejść. Nie wiem, czemu to nie chce mi wejść do końca, a nie chcę na siłę tego zrobić. O, dobra, klikło. Teraz potrzebujemy tego wspornika, który musimy zamocować tutaj w tą dziurę jakoś. Ok. I tu będziemy skręcać, ale coś tu nie wchodzi. A ona ma być tak pod kątem, ten wspornik. Ok, dobra. Potrzebujemy do tego śruby B M, czyli tej. Wsporniczek mamy przykręcony. O, rureczka nam odpadła. No i gotowe. Na dzisiaj mamy tyle, jeżeli chodzi o motor. Bierzemy się za kolejny numer. To lecimy z numerem dwunastym, czyli kolejną naszą zwrotnicą. Elementy, jak słyszycie, mamy wszystkie metalowe i jedziemy po kolei.
Ok, teraz potrzebujemy naszego zawieszenia. A te dwa elementy zostają na później. Mamy pierwszy układ zawieszenia, moi drodzy, także coraz to bliżej gotowe. Tak jak widzicie, moi drodzy, nasz silnik R B wygląda już przepotężnie, jeżeli chodzi o konstrukcję. No jest bardzo, ale to bardzo szczegółowo zrobiony. Będę się powtarzał to na okrągło, jak tylko ten silnik będę brał do ręki. Śliczny jest. Tak samo zobaczcie, po wielkości, po wielkości tego zawieszenia już możemy sobie nawet wyobrazić, jak wielki będzie nasz ten Skyline. No więc tylko szkoda, że nie mamy jeszcze do czego tego przykręcić. Także dziękuję Wam, moi drodzy, za obecność, za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, a my się widzimy w kolejnych odcinkach tutaj ze składania naszego Nissana. Także żegnam Was mile i do zobaczenia następnym razem. Cześć!